Witam. Zaprezentuję Państwu tester elementów elektronicznych M K trzysta dwadzieścia osiem dostępny w ofercie naszego sklepu internetowego gotronik kropka p l pod numerem B T E trzysta osiemdziesiąt sześć. W mojej ocenie jest to jeden z bardziej praktyczniejszych element, testerów elementów elektronicznych dostępnych w naszej ofercie, ponieważ posiada już wyświetlacz graficzny, który ułatwia bardzo pracę. Ma poręczną obudowę, którą możemy położyć na biurku lub zabrać do torby. Ma tutaj miejsce na baterię, a więc ma pełną funkcjonalność jak multimetr. Dodatkowo testować elementy możemy w podstawce Z I F, a większe elementy możemy testować przy pomocy haczyków. Biorąc pod uwagę jego funkcjonalność oraz cenę, jest to jedna z bardziej atrakcyjnych pozycji. W dalszej części materiału zaprezentuję kilka przykładowych pomiarów oraz omówię dodatkowe funkcje, jakie posiada ten tester. Zapraszam serdecznie do dalszej części materiału. Co otrzymujemy wraz z testerem M K trzysta dwadzieścia osiem dostępnym w naszym sklepie internetowym gotronik kropka p l pod numerem katalogowym B T trzysta osiemdziesiąt sześć. Sam tester, który za chwilkę omówię, trzy przewody zakończone z jednej strony yy, wtykami banan typu yy, dwa milimetry o średnicy do bezpośredniego podłączenia do trze-, trzech zacisków yy, testera. To są przewody o długości około dwudziestu centymetrów. Z drugiej strony zakończone są yy, haczykiem. Po co są one w zestawie? Gdy mamy do przetestowania jakiś element o większych rozmiarach, możemy się w ten sposób złapać i dokonać pomiaru. W zestawie jest również adapter, który wkładamy bezpośrednio do testera i mamy tutaj podstawkę Z I F czternastopinową. Tutaj są opisane wszystkie piny, plus dodatkowe miejsce do badania elementów montowanych powierzchniowo S M D. Trzeba na czas pomiaru przyłożyć dany element do tych pól lutowniczych. Jak korzystamy z tej przejściówki? Mamy opisane tutaj kolejne wyprowadzenia jeden, dwa i trzy i wkładamy w ten sposób do testera. I teraz tester jest gotowy do zasilania. Tutaj mamy wyświetlacz, przycisk uruchamiający tester. Tutaj miernik zamknięty jest w takiej plastikowej obudowie. Możemy sobie postawić Go pod kątem. Tutaj jest miejsce na baterię dziewięciowoltową sześć F dwadzieścia dwa. Ja już włożyłem baterię. Baterii nie ma w zestawie, trzeba ją dokupić. I naciśnięcie tego przycisku uruchamia proces testowania. I jak widać, otrzymałem komunikat, że nie ma żadnego elementu lub element jest uszkodzony. Taki komunikat otrzymujemy, gdy żadnego elementu nie mamy włożonego pomiędzy wyprowadzeniem jeden, dwa i trzy lub gdy element jest uszkodzony. Mam przygotowanych kilka podstawowych podzespołów elektronicznych i pokażę, w jaki sposób dokonywać pomiarów. Mam tutaj element elektroniczny o trzech wyprowadzeniach. Jest to tranzystor w obudowie T O dwieście dwadzieścia, to jest T I P sto dwadzieścia dwa. W jaki sposób wkładamy badany element do testera? Jest pełna dowolność, ważne tylko, żeby, jeżeli to jest element trójnóżkowy typu tranzystor, żeby odpowiednie wyprowadzenia trafiły na różne numerki wyprowadzeń. Czy w ten sposób włożymy, czy w ten, nie ma znaczenia. Wkładam, zamykam podstawkę, uruchamiam test i został wykryty mi, że to jest tranzystor N P N i tutaj układ wyprowadzeń pod pinem pierwszym emiter, pod pinem drugim kolektor i baza. Podane wszelkie parametry. Wezmę teraz o sto osiemdziesiąt, obrócę element, uruchamiam ponownie testowanie i jak widać yy, mam ten sam wynik, z tym, że po prostu ten no, układ wyprowadzenia jest obrócony o sto osiemdziesiąt stopni. Kolejny element to jest yy, B T sto trzydzieści sześć, to będzie triak. I jak widać, został wykryty mi triak. Kolejny element wkładam, uruchamiam proces testowania i kolejny tranzystor N P N, podany rozkład wyprowadzeń. Proszę zwrócić uwagę, że dysponując zwykłym multimetrem, który ma pomiar tranzystorów wzmocnienia H F E, musimy znać rozkład wyprowadzeń. Jaki to jest przede wszystkim typ tranzystora, typ przewodzenia N P N czy P N P i gdzie są wyprowadzenia, kolektor, baza i emiter. Czasami nie mając dostępu do komputera i internetu, ciężko jest to określić, jeżeli trafimy na nowy typ tranzystora. A więc tutaj na tym polega genialność tego urządzenia, że nie, nie musimy nic wiedzieć o badanym elemencie. Przechodzę do badania kolejnych elementów. Sprawdzę tutaj na przykład diodę L E D. Włożona jest do podstawki.
I mam podane, gdzie jest y, y, anoda, katoda, napięcie przewodzenia, prąd wsteczny. Kolejny element, kondensator y, tantalowy, nie, przepraszam, monolityczny. I jest podana jego pojemność, współczynnik E S R. I tutaj, jak widać, mam podaną pojemność dziewięćdziesiąt dwa przecinek czterdzieści siedem nano. Spróbujmy wykonać pomiar przy pomocy multimetru. Przełączę się na pomiar pojemności. Tam było dziewięćdziesiąt dwa nano. Jak widać, tutaj ten wynik pomiaru jest bardzo zbliżony, dziewięćdziesiąt jeden. Tutaj pewien wpływ na pomiar mają dołączone te przewody. Tutaj mam następny element, kondensator elektrolityczny. Jest to kondensator o pojemności tysiąca mikrofaradów na napięcie dziesięć woltów. Na sam początek zmierzę jego pojemność przy pomocy multimetru i mam podaną pojemność w milifaradach i to jest sto, sto dziesięć mik-, mikro, tysiąc sto dziesięć mikrofaradów. A teraz zobaczymy, jaki wynik pomiaru będzie w tym testerze. Zwarłem na chwilę wyprowadzenia i tutaj o, go w ten sposób włożę, zamykam, uruchamiam test. Jak widać, wynik bardzo zbliżony, tysiąc czterdzieści sześć mikrofaradów. Przy okazji podane, e, współczynnik E S R. A więc ten tester jak najbardziej jest godny do polecenia. Tutaj oczywiście wykonam także e, pomiar rezystancji rezystorów. I tutaj mam rezystor ćwierćwatowy. Uruchamiam test. dziewięć przecinek dziewięćset osiemdziesiąt jeden kilo, dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt jeden ohmów. Sprawdźmy, jaki będzie wynik na omomierzu w multimetrze.
Praktycznie taki sam. Tam miałem wynik, yy, czyli wyniki pomiarowe są bardzo zbliżone. Proszę pamiętać, że w aptece nie pracujemy i w inżynierskiej praktyce taka dokładność jest w zupełności wystarczająca do określenia wartości elementu. Mam kolejny rezystor, czyli to jest niecałe kilo, dokładnie dziewięćset osiemdziesiąt dwa ohmy. Zobaczymy, jaki będzie wynik pomiaru w naszym testerze. Uruchamiam test. dziewięćset osiemdziesiąt sześć, czyli praktycznie tak, takie same wskazania. A więc miernik jest ten praktycznie niezastąpionym urządzeniem w przypadku serwisu i dla wszelkich elektroników amatorów. Pokażę teraz jeszcze dodatkowe funkcje testera z użyciem oscyloskopu. Przed chwilką pokazałem, w jaki sposób testować elementy elektroniczne. Teraz pokażę niektóre możliwości testera, które są dodatkowe. Uruchamiam tester i przytrzymuję przycisk test aż do wyświetlenia się mi tutaj menu. Jak poruszać się w tym, po tym menu i skorzystać z niektórych jego funkcji. Pojedyncze naciśnięcie powoduje mi przeskok tego kursora o jedno miejsce w dół. Mamy możliwość skorzystania z dwóch funkcji tutaj ukrytych w tym menu, a mianowicie z funkcji F generator i z funkcji dziesięciobitowego generatora P W M. W tym celu podłączę wyjścia naszego testera do oscyloskopu, żeby zaprezentować, w jaki, co będzie generowane za pomocą tego generatora. W jaki sposób wejść do funkcji F generator. Przytrzymuję dłużej przycisk test i w tej chwili wszedłem do funkcji F generator i mam do wyboru kilka kolejnych wartości częstotliwości w kilohercach. pięćset kiloherców, tysiąc. Ja, żeby to zobrazować, skorzystam z oscyloskopu. Wyciągam tą przejściówkę, podłączam się pomiędzy wyprowadzenia dwa i trzy i tutaj za pomocą przejściówki podłączam się do wejścia pierwszego oscyloskopu. Mam już podłączone, a więc Funkcja auto. Jak widać tutaj odwrotnie mam podpięte te wyprowadzenia, więc zmieniam polaryzację. Jeszcze raz dajmy auto set. I tutaj mam teraz wybraną częstotliwość tysiąc kiloherców, czyli to jest jeden megaherc. Tutaj uruchomię automatyczne pomiary i w tym miejscu widać wszystkie parametry, jakie generuje mi tester. Wybieram kolejną częstotliwość, czyli to są dwa megaherce. Dobra, dajmy autoset. I tutaj mamy, jak widać, to jest przebieg jednego herca, dziesięć herców. Tutaj już mi auto funkcja zadziała. pięćdziesiąt herców, sto kiloherców. Tutaj zwiększę czułość napięciową, włączę te pomiary. Tak wygląda przebieg dla stu herców. Kolejne dwieście pięćdziesiąt herców, czterysta trzydzieści dziewięć, czterysta czterdzieści jeden. A więc mamy dostępny generator przebiegu prostokątnego o wybranych kilku częstotliwościach. dwadzieścia pięć, pięćdziesiąt, sto kiloherców, sto pięćdziesiąt trzy, dwieście pięćdziesiąt, pięćset, jeden megaherc. A więc wróciliśmy w pętli z powrotem do tych wartości, które już przed chwilą prezentowałem. Przytrzymuję dłużej przycisk test i ponownie wracam do y, naszego menu Selection, Selection i wchodzę do funkcji P W M generator. Dłużej przytrzymuję przycisk i jak widać tutaj mam generator P W M ustawiony teraz na wartość współczynnika wypełnienia dziesięć procent. Dłuższe naciśnięcie przycisku test. Aha, tutaj wróciłem, jeszcze raz wchodzę. Pojedyncze naciśnięcie przycisku test powoduje zwiększenie wartości współczynnika wypełnienia do jedenastu procent.
I każde kolejne naciśnięcie powoduje zwiększenie tej wartości. Ustawione mam wartość współczynnika wypełnienia czterdzieści procent i tutaj te, także oscyloskop mi wskazuje tą samą wartość. Zobaczmy, do jakiej maksymalnej wartości ten współczynnik może być ustawiony. dziewięćdziesiąt dziewięć i tutaj w pętli wracamy później do zera, czyli tutaj swobodnie możemy regulować współczynnik wypełnienia od zera do stu procent, od jednego do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Może to być, y, oczywiście, y, wykorzystane w wielu zastosowaniach. Oczywiście te, przedstawiony ten generator to jest prosty generator, ten generator P W M to jest także prosty, ale to nie jest generator, tylko tester elementów, a to są dodatkowe funkcje, z których możemy skorzystać. Naciskam ponownie dłużej przycisk test. Wybieram funkcję tranzystor, dłużej przyczy-, przyciskam i powracam do funkcji, y, test, testera elementów i po chwili mi się, y, tester samoczynnie wyłączy. I to by było tyle, jeżeli chodzi o funkcję prezentowanego testera M K trzysta dwadzieścia osiem. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.